Cześć, witajcie, z tej strony Mati. No was już w czwartym odcinku ze Slendermana Era. To już czwarty odcinek ze Slendermana Era. Więc zaczynamy w tym miejscu, w którym skończyliśmy. Znaczy, no, jesteśmy właśnie w tym miejscu, w którym skończyliśmy. No i tutaj coś pisze. Mogliście mi przetłumaczyć w komentarzach. No, nie wiem, czemu nikt tego nie napisał, ale nie wiem, mam nadzieję, że mi ktoś to przetłumaczy. Pod najnowszym odcinkiem ze Slendermana, znaczy nie pod najnowszym filmem, tylko pod odcinkiem ze Slendermana, czyli macie tam playlisty i będziecie widzieć, że 3 z Slendermana, no tam jest podpisane też, ja podpisałem i no macie tam playlisty, więc byście mogli przetłumaczyć, jak chcecie, więc dobra. Teraz co tu chodzi, dobra. To nie w ogóle jakaś szafa połyskuje, powiedziałem w odcinku ze Slendermanem, że ta szafa tak właśnie tak dziwnie połyskuje, tak powiedziałem. No, tak naprawdę nie jest lekka, tak, tylko tak naprawdę taka jest, więc no. No, więc dobra, w ogóle co to jest? Też musicie mi pisać w komentarzach, co to jest, bo ja nie wiem, co to jest. No też możecie mi pisać w komentarzach, co to jest, więc no. A i tak w ogóle, tutaj jest data, tutaj jest godzina. No, tak zauważyłem dopiero. Tutaj jest jakiś napis, są jakieś drzwi, nie wiem, o co z tym chodzi. Dobra, ja tu wszystko tak wezmę powoli, znaczy tak wszystko dokładnie przeszukam. W tym miejscu, nie wiem, ile to mi zajmie. Dźwięk jeszcze i tak trwa minutę i 45 sekund, więc no w sumie dobrze. No. Aha, bo to jest elevator, czyli no bo elevator to znaczy winda, bo no, też było tam w odcinku The Elevator z Roblox, że był taki tryb, czyli że o windzie, bo elevator to znaczy winda. To jest w ogóle jakiś list, to jest jakaś kartka. Password is word, aha. Password, aha. Okej. To są w ogóle łazienki. To są w ogóle łazienki, nie ma w nich toalet. Takie, nie wiem, dziwne łazienki, bo nie ma w tych łazienkach toalety. Nie wiem, dziwne takie. Ale dobra, więc my, tam coś tam było jakimś tam tym, czymś tam, nie wiem w sumie. Ale dobra, wszystko zamknięte, nie wiem co. Się wydaje, jakby się dało otworzyć. Tak, nie, chyba da się otworzyć, ale nie wiem jak. No, dobra. No dobra. Co to jest? Aha, możemy tutaj pójść?
Możemy tutaj pójść? Co to jest? Okej. Się teraz coś z niej stało. Co to jest? Co to jest? Nie wiem, dziwne, naprawdę. To jest, zaczyna się robić dziwne, takie w tym Slendermanie, tak nie wiem, dziwne. A dalej nic nie ma, tylko ta wisząca kobieta. Nie wiem, dziwne. To jest wisząca kobieta. Takie, nie wiem, dziwna ta kobieta trochę. Ale dobra. Co to jest? A, pamiętam, wtedy byłem w trzecim odcinku ze Slendermana i jak się odwróciłem, byłem tutaj, poszedłem tutaj, jak się odwróciłem, coś się pojawiło. Okej, właśnie to, właśnie to. Okej. Właśnie to. Tak, właśnie to mi się pojawiło. No, więc, no. Dobra. Ogólnie to... Co to jest? Okej. Nie wiem, o co z tym chodzi. No możecie mi przetłumaczyć. Napisać to w angielskim słowie lub albo napisać to w polskim słowie, będę wiedzieć, o co chodzi. No, więc no oczywiście jak chcecie, ja was do tego nie zmuszam, jak chcecie. Możecie właśnie to napisać. No gdzie ja idę? Czy muszę ciągle do tych toalet? Co to jest? O właśnie, o co z tym chodzi? Co to jest? To była taka tablica, jak było w pierwszym odcinku, mogłem spotkać, tylko że jakaś taka, nie wiem, dziwna jakaś. Taka. Ta tablica. Jest. Dobra. Ej. Zdało mi się, że to założyłem, zobaczyłem, ale nic. Okej. Czy to nie jest to, co wisiało? To jest chyba, tak, to jest to. To wisiało i też chyba to było w tym miejscu, co mówiłem wam, że w trzecim odcinku też zobaczyłem, to jest właśnie to. Czyli chyba, nie wiem, to jest chyba parę razy w paru miejscach. Nie wiem, czy to jest jakaś poszlaka, jakaś zagadka. No, czy, nie wiem, czy jest ta kobieta, która wisiała przecież, czy, no, się może było domyślić, że to jest kobieta, bo no, nie wiem, tak, no w ogóle nie wiem, co to jest, takie, nie wiem, co to jest, co to jest, nie wiem, co to jest, okej, to są jakieś garnki, nie wiem, co to jest, ale tam dobra, no co to jest, aha, nie wiem, co to jest, Dobra. Odcinek w ogóle trwa 6 minut i 15 sekund, więc nie aż tak dużo. Dopiero 6 minut trwa, więc no. Więc okej. To tutaj dalej jest, nie wiem. Czy popchnąć nie da się. Nie wiem, nie chcę wam tego pokazywać, jak ja pcham, ale no. Nieważne. No nieważne. No, więc o co tu chodzi, ja nie wiem. Dobra, co jest? Czy to jest samo? Czy jak się odwróci? Nie wiem, czy ona będzie jeszcze raz, czy może zgaszę latarkę, może będzie. Albo ja wtedy zgasiłem latarkę. Nie, wtedy miałem zapomnieć do jakiegoś. Czy coś już nie pojawi? Czy coś już nie pojawi, nie wiem czemu. I to jest to samo, co było przy wejściu, no. To było przy wejściu nawet. Więc okej. No, nie wiem, odcinek trwa 7 minut. No jej, no. Tu jeszcze byłem. Jak tak podeszłem, to zdawało mi się, że jakąś rękę zobaczyłem. Chyba zobaczyłem, ale nie wiem. Okej, nie wiem, że coś się dzieje, ale nie w sumie, tylko nieważne. No. Dobra, to są jakieś drzwi. No dobra, no. Nie to. No. No dobra. Odcinek trwa 8 minut. Dobra, to kobieta. Nie wiem, co to jest, jakie dziwne to trochę jest, ale nie wiem, dziwne jakieś. Nie wiem, co to chodzi, dziwne jest. Takie. Nie wiem, naprawdę takie dziwne. A myślałem, że to jest jakieś, że to świeci na fiolet, czy nie wiem. No dobra. Odcinek trwa. Co? Okej, nie wiem, o co z tym chodzi. Okej. Chyba będę musiał zrobić cięcie, bo no dobra. Czekajcie, robię cięcie, bo dzięki. Czekajcie, robię cięcie, no nie. Dobra, zrobię cięcie, w ogóle pierwszy raz chyba w tej serii będzie cięcie, więc czekajcie, robię cięcie.
Okej, co to jest? To jest dziwne, naprawdę. To jest sama dziewczyna ten, co była tam. No to była ta sama dziewczyna. Aha, to jest, żeby wpisać kod. Okej. Chwila, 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 chwila. Czekajcie, robię cięcie, żeby nie przedłużyć. Czekajcie, robię cięcie. Okej, więc już wpisuję ten kod. Okej. Wpisane, ciekawe, co się teraz stanie. Jak w ogóle kiedy mówiłem, wpisane, ciekawe, co jest wpisane, ciekawe, co się stanie. Okej, teraz coś jest. Co to jest? Niektóre 10 minut, więc nie wiem, czy w tym miejscu sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeszcze zobaczyć, co to jest. Chwila, chwila, chwila. Czy to nie było przypadkiem na dole i nie patrzyłem się na to i nie mówiłem wam, możecie ten napisać w komentarzach, co to jest i to jest właśnie to. Czyli my byliśmy na górze i teraz to jest właśnie to było na dole, a to właśnie było na górze i to właśnie byliśmy na dole. Teraz właśnie jesteśmy na górze, więc no, chyba w tym miejscu sobie zakończę dzisiejszy odcinek. Odcinek trwał 10 minut chyba, no. To jest chyba mój najdłuższy odcinek w 2021 roku, jak na razie, więc no. Więc to było na tyle tego odcinka. Slendermana nie wiem, kiedy będzie kolejny odcinek, chyba 2 miesiące też pewnie musieliście czekać, czy 3 miesiące, zanim mi się by chciał go nagrać, nie wiem, pewnie tak, ale no, też będzie dużo fajnych innych, na przykład z FNAF 2 z Robloxa, o, też mam nadzieję, że ciekawe. Dobra, to był tyle tego odcinka, dzisiaj w tym miejscu sobie zakończymy. Ja mógłbym, że ten, ale to dość długo robiłem, więc w kolejnym odcinku już tutaj będziemy kminić, o co chodzi, więc to było na tyle tego odcinka. Na razie i no. No i cześć.